Cześć, witam Was na krótkim czytaniu z serii Co idzie do nas w miłości, albo co nas czeka w miłości w najbliższym czasie. Ten najbliższy czas to około 3 miesiące. Czytanie to jest podzielone na 4 części. W pierwszej części mamy czytanie dla znaków wodnych, czyli rak, skorpion, ryby. W drugiej części mamy czytanie dla znaków powietrznych, czyli bliźnięta, waga, wodnik. I to już jest na kanale. Natomiast teraz w trzeciej części zajmiemy się czytaniem dla znaków ognistych. To jest baran, lew, strzelec. I na następnej części będzie czytanie na miłość dla znaków ziemskich, byk, panna, koziorożec. Zaczynamy od barana. Sprawdzimy, co dla baranów szykuje się w miłości na okres 3 miesięcy. Barany. Co w miłości na okres około 3 miesięcy. Barany, miłość. Co idzie do baranów w uczuciach na okres około 3 miesięcy. Dla stałych związków jakaś ciężkość, chęć wyzwolenia się z tego związku i to może u Was powodować, że będziecie szukać nowych wrażeń, tak? Będziecie szukać nowych miłości, bardziej namiętnych miłości, bardziej ognistych miłości, ponieważ giermek buław mówi o osobie o wysokim temperamencie, tak? Jednak widzę, karty mówią, że Wy możecie tak jakby w porę pójść po rozum do głowy, tak? I możecie jednak dojść do wniosku, że takie krótkotrwałe uczucia, tak? Nie do końca mogą być dla Was korzystne, bo jednak zwycięży rycerz monet, Czyli pewne wartości w związku, tak? Pomiędzy dwojgiem ludzi, że nie jest to tylko namiętność, chwilowe zauroczenie, chwilowy seks, chwilowy temperament, wysoki temperament, ale że ważne jest też odpowiedzialność, poczucie bezpieczeństwa, poczucie odpowiedzialności dla drugiej osoby, tak? Poczucie też obowiązku pewnego rodzaju w stosunku do drugiej osoby i taki no, wyważony i zdrowy rozsądek, tak? Czyli to dla stałych związków. Jeżeli chodzi o osoby, które szukają kogoś na ten okres, to owszem, może się pojawić temperamentna osoba młodsza od Was, która no, może zauroczyć, może szukać też nowych wrażeń, ale jak to w przypadku tej karty, możemy wnioskować, że tu będzie chodzić o taką znajomość i miłość przelotną, tak? Przy dziesiątce buław nie jest to wskazane. Trzeba wręcz wystrzegać się takich osób, którzy to pojawią się nie wiadomo skąd, mogą zauroczyć, tak? I potem to może się skończyć właśnie dziesiątką buław, czyli ciężkością i takim problemem z pozbieraniem się, tak? Z wstaniem z kolan. Ale mamy tutaj na szczęście naszego rycerza monet, który no, kieruje się właśnie w swoich zamiarach, w swoim życiu, w swoich przekonaniach właśnie takim rozsądkiem i poczuciem odpowiedzialności. Także mam nadzieję, drogie barany, że no, przezwyciężycie tą chęć krótkotrwałych romansów, bo to na pewno dobrze może dla Was, no, nie wróży to dobrze, takie w tym momencie w każdym razie. No chyba że ktoś lubi takie miłostki, ale no przy tej dziesiątce buław to mimo wszystko, nawet jak ktoś lubi, to może to się różnie przy takich kartach dla Was skończyć. Lwy. Co u lwów? Co idzie w miłości u lwów na okres około 3 miesięcy? Co czeka lwy w miłości na okres około 3 miesięcy? Co czeka lwy w miłości na okres 3 miesięcy?
Dla stałych związków, no niestety, oziębłość, wypalenie w związku. Może to również tak oznaczać, no wręcz odejście, tak? Wypalenie się uczuć, wręcz odejście. To wypalenie się uczuć może być spowodowane właśnie tą oziębłością. Albo może być również taka sytuacja, że wy będziecie odchodzić od starych związków. Może nie dosłownie, może mentalnie na razie, tak? Może w myślach. Może dlatego, że pojawi się ktoś, jakiś młody mężczyzna, rycerz mieczy, który symbolizuje takiego mężczyznę, który no, pojawia się znikąd, zawraca w głowie i odlatuje, tak? I odjeżdża na tym swoim rumaku. Tak to wygląda. I no, to na pewno nie jest dobra sprawa dla stałych związków, ponieważ wiadomo, co się wtedy dzieje, jak taki rycerz mieczy zawróci komuś w głowie, tak? I my się skusimy na ten romans. No chyba że szukamy takich romansów, no to w takim razie powodzenia życzę. To z kolei może spowodować, że wy będziecie chcieli może dlatego jest oziębłość w uczuciach, wy będziecie chcieli odchodzić od tego. Może na chwilę, no może to jest kwestia separacji, dlatego żeby spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy, żeby może spojrzeć w głąb siebie, tak? Może żeby zanurzyć się chociaż troszeczkę w swoich uczuciach, w swojej podświadomości, w swoim takim wewnętrznym życiu, tak? Wewnętrznym. Będziecie chcieli troszeczkę się zatrzymać, żeby wejść w głąb swoich myśli i w głąb samego siebie. Także tak to może wyglądać. Może też być tak, że wy, jeżeli jest oziębłość, tak, w związku, a oziębienie, tak, czy takie, no po prostu uczucia się wypaliły w tym momencie, tak, to wy będziecie też, zatrzymacie się w pewnym momencie, będziecie chcieli przemyśleć tą sprawę, dlaczego tak się dzieje, będziecie chcieli spojrzeć na tę sprawę z innej perspektywy i z kolei ta karta, ósemka kielichów, dla Was może oznaczać, że Wy będziecie właśnie odchodzić od tej oziębłości, będziecie chcieli w związku czegoś nowego.
Dla osób samotnych. Oczywiście rycerz mieczy może również może mówić o mężczyźnie, tak? Młodym, szybkim, który przyjdzie, zauroczy i odejdzie. Jak szybko przyjdzie, tak szybko odejdzie. Może też być tak, że wy w ogóle nie będziecie w tym miesiącu chcieć szukać żadnych właśnie, bo tutaj o stałych, o takich dla osób szukających partnera, tutaj w tym czytaniu nie ma mowy o stałych, o pojawieniu się kogoś do stałego związku, tak? Tutaj jest mowa o pojawieniu się kogoś, kto się pojawia i znika, tak? I wy być może, drogie lwy, będziecie odchodzić od takich znajomości, tak? Być może wy dojrzeliście już do tego, spojrzeliście na pewne sprawy z innej perspektywy, na swoje życie z innej perspektywy, na swoje uczucia i swoje potrzeby z innej perspektywy, tak? I wy będziecie właśnie odchodzić od takich znajomości, tak? Krótkich, być może przyjemnych, może nie, ale tak w zasadzie nic głębszego nie wnoszących do waszego życia uczuciowego. Także tak to widzą karty. Ok. Strzelec. Co idzie w miłości do strzelców? Na okres około 3 miesięcy. Co czeka strzelców w miłości? I mówimy tutaj o okresie około 3 miesięcy. Strzelce, miłość. Strzelce, miłość. Strzelce, miłość. Mężczyźni. Mężczyźni na jakiejś uroczystości, być może na jakimś wyjeździe służbowym, albo w ogóle gdzieś, na jakimś spotkaniu towarzyskim, mogą poznać piękną kobietę, starszą od siebie, bardzo uczuciową, bardzo subtelną i bardzo eteryczną.
I teraz tak. To może być dla Was chwilowy związek, chwilowe zauroczenie, tak? I wszystko tu by było dobrze generalnie, gdy mówimy o mężczyznach, którzy nie są w żadnym związku. Natomiast uwaga, mężczyźni, którzy są w związku. Historia jest bardzo podobna, ponieważ Wy poznajecie na jakimś spotkaniu towarzyskim, na jakiejś uroczystości kobietę, która no, jest w stanie Was zauroczyć, tak, swoją subtelnością i taką miłą aparycją. No i jak to bywa w takich sytuacjach, jeszcze tutaj mamy kielichy, no, czyli co mogą oznaczać kielichy? No tak troszeczkę sytuacje zakrapiane alkoholem, tak? Także uważajcie, mężczyźni, na takie sytuacje i na takie piękne kobiety, bo to może spowodować, że ciężko Wam się będzie pozbierać później, jeżeli pozwolicie sobie na chwilę zapomnienia. To jeżeli chodzi o mężczyzn i to jeżeli chodzi o związki, tak? Jeżeli chodzi o osoby, które w związkach nie są. Albo nie, jeszcze Wam powiem może taką możliwość, widząc te karty, taki bardziej optymistyczną, również dla osób w związkach jeszcze. To możecie, słuchajcie, może to być dla Was czas takiego poczucia, że miłość jest dla Was najważniejsza, tak? Będziecie celebrować swoje uczucie, będziecie uważać, że jest to taki okres, w którym sprawy uczuciowe są dla Was w tym momencie najważniejsze, tak? Będziecie czuć wysoką emocjonalność względem siebie, dużą miłość względem siebie, taką więź emocjonalną, wierność, tak, lojalność. I będziecie wspólnie też świętować ten czas, tak? Może to być na przykład, nie wiem, miesiąc miodowy, może to być jakaś rocznica ślubu, czy też rocznica spotkania, tak? Czy też rocznica nie wiem, zakochania się, czegokolwiek. W każdym razie będziecie to świętować. Byleby sprawki z przeszłości nie zepsuły Wam atmosfery. Żeby coś nie wyszło na jaw z przeszłości. To tyle. Jeżeli chodzi o kobiety, to w zasadzie karty niewiele mówią na ten temat. Może to oznaczać dla kobiet to, że będą czuć się właśnie takie atrakcyjne, bardzo zmysłowe, będą też no, ładnie, atrakcyjnie dla mężczyzn wyglądały i to spowoduje, że będą chciały częściej wychodzić na różnego rodzaju spotkania towarzyskie, imprezy. Tylko te kielichy, żeby nie spowodowały to, że wy będziecie później czuć na swoich barkach z jakiegoś powodu jakąś ciężkość. Kielichy w moim mniemaniu tutaj, widząc te kielichy, oznaczają no alkohol, tak? Czyli imprezy zakrapiane alkoholem. Także żebyście kobiety, które jesteście wolne albo w związku też, oczywiście jak najbardziej, uważały na wszelkiego rodzaju właśnie takie spotkania, żeby później nie było problemu z jakąś ciężkością spowodowaną właśnie na przykład nadmierną ilością alkoholu. To by było tyle, jeżeli chodzi o znaki ogniste i zostały nam jeszcze znaki ziemskie. Te znaki zapraszam do kolejnego filmu z serii Co idzie do nas w miłości w najbliższej przyszłości. Pa, pa!